Droga duszo światła, dziś anioły mają dla Ciebie specjalną wiadomość. Twoja bratnia dusza, odbicie Twojej własnej duszy, zbliża się, płynąc przez złożoności życia i przeznaczenia, tak jak Ty. W rozległym wszechświecie każde serce ma drugie, które idealnie do niego pasuje. To nie jest coś, co się po prostu znajduje, to przeznaczenie łączące dwa życia. Twoja bratnia dusza, osoba, która uzupełni cię w każdym sensie, jest coraz bliżej z każdym mijającym dniem. Wyobraź nas sobie, aniołów, niestrudzenie poszukujących wśród gwiazd i chwil, które sprowadzą tę wyjątkową osobę do Twojego życia. Przynosimy wiadomość pełną nadziei i obietnicy miłości. Twoja bratnia dusza, osoba, na którą czekałaś, czekałeś, nawet jeśli o tym nie wiedziałaś, wiedziałeś, jest teraz bliżej, niż myślisz. Zbliża się do ciebie, prowadzona przez niewidzialne siły i niezaprzeczalną moc miłości. Ten czas nie jest tylko na czekanie, ale na przygotowanie się. Otwórz swoje serce. Pozwól odejść starym ranom IW pełni przyjmij to, kim jesteś. Ta gotowość świeci jak latarnia morska, prowadząc Twoją bratnią duszę bliżej. Czas wszechświata jest doskonały, a wasze drogi przetną się w dokładnym momencie. Zaufaj temu procesowi, ponieważ miłość nie ma granic, przybycie Twojej bratniej duszy jest starannie orkiestrowane. Zachowaj wiarę w sercu, ponieważ wszystko się wyrównuje, aby was połączyć. Twoja bratnia dusza, ktoś, kogo wartości, marzenia i esencja zgadzają się z Twoimi, płynie przez wzloty i upadki życia, aby Cię odnaleźć. Para połączenie nie dotyczy tylko miłości, ale znalezienia partnera, który pasuje do Twojego ducha w każdym aspekcie życia. Czasami może się wydawać, że to trwa tak długo, ale ten czas jest kluczowy dla rozwoju osobistego i uzdrowienia. Jest to okazja, aby zajrzeć w głąb siebie, zrozumieć swoje serce, wyjaśnić swoje pragnienia i uleczyć rany przeszłości. Ta introspekcja jest niezbędna, ponieważ kształtuje cię w kogoś, kto jest nie tylko gotowy na miłość, ale także zdolny do pielęgnowania głębokiej i znaczącej relacji. Czekanie na bratnią duszę jest również czasem na samodoskonalenie. Zaangażuj się w działania, które wzbogacają Twoją duszę, poszerz swoje zainteresowania i buduj życie, z którego jesteś dumna dumny.
Para nie tylko przygotowanie się na inną osobę, ale stanie się najlepszą wersją samego samej siebie. Twoje szczęście i zadowolenie są potężne w przyciąganiu kogoś, kto jest równie spełniony i gotów dzielić życie pełne wzajemnego rozwoju i szczęścia. Cierpliwość jest kluczowa, ale życie pełnią życia również. Twoja bratnia dusza jest przeznaczona, aby uzupełnić Twoje życie, a nie je ukończyć. Doceniaj swoją niezależność, buduj silne przyjaźnie i dąż do swoich pasji. Ta podróż nie polega tylko na czekaniu, ale na tworzeniu życia, w którym Twoja bratnia dusza będzie chciała uczestniczyć. Wierz w siebie i w miłość, która jest Ci przeznaczona. Paranormalne mieć chwilę zwątpienia, ale zaufaj podróży. Wasze drogi zbiegną się w odpowiednim czasie, przynosząc połączenie, które wydaje się zarówno głęboko nowe, jak i znajome. Ta relacja będzie zbudowana na wzajemnym szacunku, zrozumieniu i wspólnej wizji przyszłości. Kiedy spotkasz swoją bratnią duszę, wszystko łajde się naturalne. Rozmowy, cisza komfortabel i bycie razem poczują się jak bezpieczne schronienie. Para nie znaczy, że nie będzie wyzwań, ale razem stawicie im czoła ze zrozumieniem i wsparciem. Przybycie twojej bratniej duszy będzie transformującym doświadczeniem. To nie jest koniec twojej podróży, ale nowy początek. Razem będziecie odkrywać tajemnice życia, wspierać swoje marzenia i budować wspólne życie pełne miłości, śmiechu i wzajemnego szacunku. W drodze do znalezienia swojej bratniej duszy chodzi o stanie się osobą, którą masz być, podróż miłości, przygotowania i pełnego życia. Kochaj głęboko i pozwól naturalnemu biegowi życia zjednoczyć cię z tym, kto szukał ciebie, tak jak ty szukałeś ich. Ta osoba, twoja bratnia dusza, kroczy ścieżką oświetloną empatia i zrozumieniem. Posiada serce, które słucha, a nie tylko słyszy. Duszę, która głęboko czuje, rozpoznając ciche melodie twojego ducha. On już się śmiała, śmiał, płakała, płakał, dorastała, dorastał przez wyzwania, stając się mądra, mądry poza swoje lata. Widzi świat nie tylko takim, jaki jest, ale takim, jaki mógłby być, przez oczy i umysł odważny do marzeń. Twoja bratnia dusza jest latarnią światła w świecie, który często wydaje się mroczny.
Jest opowiadaczem historii, snującym opowieści o nadziei i wytrwałości nićmi własnych doświadczeń. Z pasją do czynienia różnicy, dotyka życia w sposób duży i mały. Ta osoba znajduje radość w prostych przyjemnościach. Cieple słońca na skórze, melodii deszczu w spokojną noc i spokojnej ciszy natury. Ceni doświadczenia poza powierzchnią, szukając esencji tego, kim naprawdę jesteś. Twoja bratnia dusza zrozumie twoje milczenie tak samo, jak twoje słowa, będąc u twojego boku zarówno w burzach, jak i w słoneczne dni, z otwartym i gotowym sercem. Jest to ktoś, kto uzupełnia cię we wszystkich ważnych aspektach, wypełniając przestrzenie, o uju których nawet nie wiedziałaś, wiedziałeś, że są puste. Razem odkryjecie moc dwóch splecionych dusz, dwóch serc bijących jak jedno. Para połączenie będzie twoim sanktuarium, miejscem pokoju i rozwoju, gdzie będziecie mogli być najbardziej autentycznymi i cenionymi wersjami samych siebie. Anioły chcą, abyś wiedziała, wiedział, że ta osoba, twoja bratnia dusza, jest bliżej, niż myślisz. Zachęcają cię do utrzymania otwartego serca, do życia z intencją i doceniania każdej chwili swojej podróży. Miłość, w swojej najczystszej formie, zbliża się do ciebie, niesiona na skrzydłach przeznaczenia i zapisana w gwiazdach. Zrozumienie nadchodzącego przybycia twojej bratniej duszy wymaga otwartości na nieznane, pewności, że miłość w swojej prawdziwej formie nie podąża przewidywalnym harmonogramem. Anioły przypominają, że miłość kwitnie w najbardziej nieoczekiwanych momentach, kiedy najmniej się spodziewasz, a często, kiedy najbardziej jej potrzebujesz. Każde doświadczenie, które przeżyłaś, przeżyłeś, każda radość i każdy ból, kształtowało ścieżkę, która doprowadziła cię do tego punktu. Para brincar, aby estranjo się pięknu przypadku, ufając, że każdy krok przybliża cię do tego, kto jest przeznaczony, aby kroczyć u twojego boku. Przygotowując się do tego spotkania, kluczowe jest kultywowanie postawy wdzięczności. Dziękuj za lekcje, których nauczyła cię przeszłość, za wyzwania, które cię wzmocniły, za osiągnięcia, które cię tu doprowadziły. Wdzięczność nie tylko podnosi twoją energię, ale także otwiera przestrzeń dla miłości, aby swobodnie płynęła w twoim życiu. Wyrażając wdzięczność za teraźniejszość, wyrównujesz się z siłami wszechświata, pozwalając mu z większą łatwością i gracją sprowadzić twoją bratnią duszę bliżej.
Ważne jest, aby pamiętać, że Twoja bratnia dusza, choć przeznaczona dla Ciebie, jest również istotą w trakcie ewolucji, przechodzącą przez swoje własne podróże wzrostu i transformacji. On również się przygotowuje, z wdzięcznością lub bez, do tego kosmicznego spotkania. Anioły proszą, abyś wysłał miłość i światło do tej osoby, nawet zanim ją go poznasz, wzmacniając duchową więź, która już między wami istnieje. Czyniąc to, pomagasz rozpuścić wszelkie bariery, które mogą istnieć, ułatwiając połączenie waszych żyć. W tej podróży cierpliwość staje się cnotą nieocenioną. Chociaż pragnienie znalezienia bratniej duszy może być silne, pamiętaj, że każda chwila oczekiwania jest okazją do pogłębienia się w swoje własne ja. Wykorzystaj ten czas na ponowne połączenie się ze swoimi pasjami, hobby, odkrycie, które przynoszą radość, pielęgnowanie relacji, które cię wzbogacają. Każdy akt miłości własnej, każdy wybór, który podejmujesz, aby uhonorować to, kim naprawdę jesteś, jeszcze bardziej przybliża nadejście tego głębokiego i znaczącego połączenia. Wreszcie, anioły zachęcają cię do utrzymania niezachwianej wiary w moc miłości, nawet jeśli sytuacje życiowe mogą wydawać się trudne lub czasy samotności mogą ciążyć. Pamiętaj, że prawdziwa miłość nie zna granic, przekracza czas i przestrzeń, nic nie może powstrzymać tego, kom ma być. Twoja bratnia dusza jest w drodze, a kiedy wasze ścieżki się przetną, będzie to jak znalezienie zagubionego kawałka układanki, gdzie wszystko wreszcie ma sens. Do tego czasu kontynuuj wierzenie, kontynuuj kochanie i kontynuuj życie swoją prawdą z całym sercem. Czekając na przybycie swojej bratniej duszy, pamiętaj, aby kochać siebie z tą samą głębią i życzliwością, którą pragniesz dawać i otrzymywać. Ponieważ to w miłości do samych siebie zapraszamy miłość innych do naszych serc. Anioły szepczą te prawdy nie jako zwykłe słowa, ale jako obietnicę tego, co ma nadejść. Wierz w magię miłości, ponieważ twoja bratnia dusza jest w drodze do ciebie, niosąc światło, miłość i obietnicę wspólnej przyszłości. Niech ta wiadomość będzie błogosławieństwem w twoim życiu, wypełniając twoje serce pokojem, miłością i wdzięcznością. Niech anioły nadal prowadzą twoje kroki, oświetlając każdy moment boskim światłem mądrości i bezwarunkowej miłości. Niech tak się stanie, z łaską i miłością niebios, teraz i na zawsze. Amen.